Przybywam jako pielgrzym pokoju i apostoł nadziei, powiedział papież Franciszek, rozpoczynając swoją wizytę w Republice Środkowoafrykańskiej. Ojciec Święty kontynuuje pielgrzymkę na Czarnym Lądzie.
Po pierwsze, jedność. To, jak dobrze wiemy, podstawowa wartość dla harmonii między ludźmi. Musi być zbudowana na bazie różnorodności naszego środowiska, na unikaniu pokusy strachu przed innymi, przed tym, co dla nas obce.
To ostatnia i najtrudniejsza część afrykańskiej pielgrzymki papieża Franciszka. W kraju od kilku lat trwa wyniszczająca wojna domowa na tle religijnym i etnicznym. Tamtejsi chrześcijanie nieustannie są zagrożeni prześladowaniami, zamachami terrorystycznymi, rabunkami i przemocą ze strony muzułmańskich rebeliantów. Wizyta Ojca Świętego była wyczekiwana z ogromną nadzieją.
Mieszkańcy Republiki Środkowoafrykańskiej wiedzą, że papież jest posłańcem pokoju i mają nadzieję, że jego przesłanie pomoże pobudzić nasz kraj i przemienić świadomość ludzi, by zaakceptowali siebie na nowo i dowiedzieli się, jak znowu żyć razem w pokoju.
Ze względu na poważne niebezpieczeństwo, przylot do Republiki Środkowoafrykańskiej był odradzany papieżowi.
Papież Franciszek nie zrezygnował, wręcz chyba bardziej zrozumiał, że jego obecność jest niezbędna tam, żeby pokazać tym ludziom, dać im nadzieję, że Kościół jest z nimi, że papież jest z nimi, że papież chce być szczególnie z tymi najuboższymi.
Dzięki dwudniowej wizycie duszpasterskiej Franciszka oczy całego świata zwrócone są na Republikę Środkowej Afryki, na zmagania, cierpienia i nędzę jej obywateli, którzy wierzą, że obecność Ojca Świętego wydobędzie na nowo ich kraj z zapomnienia.
Mam dreszcze, nie wiem, jak opisać moje uczucia. Jestem szczęśliwa. Naprawdę mam nadzieję, że wizyta papieża przyczyni się do zmiany.
Papież spotkał się z uchodźcami w jednym z największych obozów dla uchodźców w stolicy państwa.
To poczucie ulgi. Jestem wdzięczny za miłość, którą obdarza nas papież Franciszek, za jego przesłanie pokoju. Jesteśmy bardzo zadowoleni z jego wizyty.
Ojciec Święty odprawił mszę w stołecznej katedrze, w której w maju zeszłego roku islamscy ekstremiści zamordowali piętnaście osób. W poniedziałek Ojciec Święty spotka się ze wspólnotą muzułmańską w centralnym meczecie stolicy kraju. Będzie to jeden z ostatnich punktów afrykańskiej pielgrzymki Franciszka.
Afryka boryka się z wieloma problemami, no ale do tego ostatnie lata dokładają te prześladowania ze strony radykalnych muzułmanów, fundamentalistów islamskich.
Bałam się i pomyślałam, mój Boże, czy to prawda, co mówią Francuzi, że nie możemy zagwarantować bezpieczeństwa podczas wizyty papieża? Jednak zaufałam Bogu i udało się.
Kościół w Afryce jest niezwykle witalny i dynamicznie rozwijający się, w dużej mierze dzięki pracy misjonarzy. Katolicy w krajach, które odwiedził Ojciec Święty, są pewni, że jego wizyta jeszcze bardziej umocni lokalny Kościół. Piotr Pawelec, Telewizja Republika.